Hej, dzisiaj dobermaniakowe opowieści z dobermaniakowej kuchni o kryminaliście Pep. Ale zanim zaczniemy, kilka słów do widzów. Ja jestem Agnieszka, działam w Stowarzyszeniu DoberMania, pomagamy dobermanom w potrzebie, ale też nie odmówimy pomocy żadnemu zwierzęciu. Jeśli chcecie zobaczyć naszych podopiecznych i to, czym się zajmujemy, zapraszam na Facebooka, link w opisie filmu. Zapraszam też do naszej grupy bazarkowej na Facebooku, gdzie sprzedajemy różne różności, aby zebrać na utrzymanie naszych arcymonków. Więcej o naszych psach i o działalności na końcu filmu. Dzisiejsza historia dzieje się bardzo dawno temu. Musimy przenieść się prawie dwieście lat wstecz do U S A, do Filadelfii w stanie Pensylwania. Tam w roku tysiąc osiemset dwudziestym drugim rozpoczęła się budowa wschodniego stanowego więzienia. Bardzo nowoczesna placówka jak na owe czasy, która została oddana do użytku w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku i stała się wzorem dla więzień budowanych później. Dlaczego o nim mówię? Otóż nie bez znaczenia dla dzisiejszej historii jest fakt, że to więzienie jako pierwsze wprowadziło resocjalizację, co jest bardzo związane z naszym głównym bohaterem, kryminalistą. Z ciekawostek jeszcze powiem, że więzienie to w momencie ukończenia było wyposażone w centralne ogrzewanie, spłukiwane toalety i bieżącą wodę. A z tego co mi wiadomo, takich luksusów w owych czasach nie miał nawet Biały Dom. No i z tego co wnioskuję, do więzienia tego było łatwiej trafić niż do Białego Domu. Ten przybytek mieli okazję zamieszkiwać tacy osadzeni jak słynny William Francis Sutton za napad na bank, niesławny gangster Al Capone, no i bohater naszej historii Labrador Pep. Ale wracamy do naszego lapka kryminalisty. Kiedy urodził się nasz Pep, nie wiadomo. Nie znalazłam źródeł, ale wiem, że był psem gubernatora Pensylwanii, niejakiego Gifforda Pinchota, który rządy gubernatora objął w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Gubernator Pinchot był zapalonym miłośnikiem natury, latał po łąkach i lasach i chciał mieć psa, który by mu towarzyszył w jego wypadach. Pinchot otrzymał szczeniaka labradora od siostrzeńca swojej żony, Cornelii. Ów siostrzeniec był hodowcą labradorów. Sam Pinchot był leśniczym, tak jak wspomniałam, miał zamiłowanie do latania po lasach i łąkach i mm, zabierał tam swojego psa.
Szczeniak otrzymał imię Pep i był czarnym, fajnym psem. Żył sobie jako pełnoprawny członek rodziny do czasu. dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku nasz Pep został skazany na dożywocie za zagryzienie ulubionego kota swojej pani, Cornelii, żony gubernatora. Pinchot się wkurzył i skazał za morderstwo bez procesu swojego psa. I tak Pep trafił do więzienia, gdzie otrzymał numer C dwa pięć pięć dziewięć. Tylko że to zupełnie nieprawda, fake. Historię tą wymyślił pewien dziennikarz. Taki ówczesny fake news wyprodukował, natomiast prawda o Pepie jest równie ciekawa, co ten fake. Do nazwiska dziennikarza, który te bzdury napisał, nie dotarłam, ale wiem, że jego gazeta chyliła się ku bankructwu. To wymyślił sobie historię i wiecie co pomogło. Artykuł odniósł sukces i był przedrukowywany w innych gazetach, brukowcach, takich w stylu naszego Faktu. Wieść o rzekomo uwięzionym labradorze obiegła niemal całe Stany Zjednoczone, a sam gubernator Pinchot przez trzy lata otrzymywał listy od obrońców zwierząt, aby psa uwolnił. Te informacje po śmierci Pinchota jego syn potwierdził. Mówił, że było tysiące listów, na które nikt nie był w stanie odpowiedzieć, no i w końcu pogodzili się z tym, że są uznani, jego rodzina została uznana za kogoś, kto skazał psa faktycznie na więzienie. Ale prawda o Pepie jest zupełnie inna, natomiast równie ciekawa. Pep był żywym psem i bardzo kochanym przez domowników. Jednak uwielbiał niszczyć meble. Gryzł i siły nie było. W tamtych czasach zawód, zawód behawiorysty nie był znany, więc ciężko było rodzinie wpłynąć na zachowanie niesfornego Pepa. A Pep uwielbiał najbardziej rozszarpywać poduchy na werandzie. Poduchy ukochane przez jego panią Cornelię. Nie wiem, z czego były wtedy poduchy, ale stawiam na pierz i widzę już te pióra latające po ogrodzie, a między nimi szczęśliwy czarny labrador. No i patrząca na to wszystko bezradna Cornelia. Na tą fobię Pepa nie było siły, więc Pinchot nosił się z zamiarem oddania psa. Tak się złożyło, że w tym czasie był na wyjeździe w Maine i tam obserwował pracę psów wykorzystywanych do terapii. I tak zrodził się w jego głowie pomysł, aby Pep stał się psem terapeutą. Generalnie Pinchot był facetem, który uważał, że resocjalizacja więźniów jest możliwa, a zwierzęta pozytywnie wpływają na zachowanie ludzi, więc i więźniom przyda się dogoterapia. Po powrocie z wypadu do Maine, Pinchot podzielił się pomysłem z naczelnikiem wschodniego stanowego więzienia, niejakim Herbertem Smithem, który prywatnie był kumpel, ku-, kumplem Pinchota.
Panowie opracowali plan i tak morderca poduch, Labrador Pep, trafił do więzienia, ale jako pracownik. Pep przebywał w tym luksusowym więzieniu jako terapeuta i pomagał w resocjalizacji więźniów. Stał się ulubieńcem personelu i więźniów, a na polu swojej pracy odnotował bardzo spore sukcesy. To Labrador Pep zapoczątkował programy z wykorzystaniem dogoterapii w resocjalizacji więźniów. Zostały te badania opisane, potwierdzają spadek recydywy u tych więźniów, którzy w czasie odbywania kary zostali poddani programowi resocjalizacji z wykorzystaniem psów. Pewnie Pep gdzieś zza tęczowego mostu macha teraz ogonem. Nie wiemy, czy Pep w tym więzieniu w Eastern State przez resztę swojego życia był. Według niektórych został przeniesiony do innego więzienia, inne źródła uważają, że po prostu towarzyszył ekipie pracującej podczas budowy więzienia w, nie wiem, czy dobrze wymawiam tą nazwę, Graterford. Zmarł w każdym razie na początku lat trzydziestych i jest pochowany w Eastern State. No i to jest koniec naszej historii. Jeśli wiecie coś więcej albo znacie fakty, które tutaj nie padły, piszcie w komentarzach. Jeśli macie pomysły, o czym mogę nagrać, również proszę o propozycje. Jeszcze z ciekawostek mogę powiedzieć, że więzienie skończyło swoją działalność w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i z tego co wiem, jest tam teraz muzeum. Jeśli film się podobał, subskrybuj, zostaw łapkę w górę. Zapraszam na naszego Facebooka i na wydarzenia naszych podopiecznych. Teraz kilka słów z dobermaniakowego zaplecza. U mnie obecnie przebywa Brutus, który wymaga codziennej rehabilitacji. Postaram się zdjęcie tutaj zamieścić. Ma uszyty kaftan, nie wiem jak to nazwać, taką ala uprząż. Chodzi o to, że pies nie chodzi i ja potrzebuję go podnieść. Muszę go stawiać w pozycji pionowej, żeby jak najszybciej zaczął chodzić i żeby mięśnie nie zanikły. Jest to ciężkie, ponieważ ja ważę około pięćdziesiąt kilo, Brutus czterdzieści. Jest to uciążliwe. Pomóc w takiej terapii może specjalna uprząż. Jest ona dość droga, jak na nasze możliwości, bo mamy jeszcze inne psy i kosztuje ona około trzysta złotych. Jeżeli ktoś mógłby nam pomóc w zakupie takiej uprzęży, będziemy bardzo wdzięczne. Wspomniałam też na początku o bazarku. Oczywiście zapraszam do licytowania i odwiedzenia naszej strony Dobermaniakowe Różności. A jeśli ktoś ma jakieś rzeczy, ubrania, cokolwiek, gadżety, książki, proszę nie wyrzucać. Może się przydać na bazarek, może ktoś będzie chętny do zakupu. I bardzo proszę do wysłania na adres naszego stowarzyszenia. Pozdrawiam gorąco i do usłyszenia.